Co to jest?
Ach, to jest w ogóle skarb. To jest skarb na wagę złota, tak.
Naprawdę?
No i tutaj są te kubki koronacyjne Mikołaja II. To jest niezwykłe.
O, to tego, o jajku, jaka pamiątka.
896. No pamiątki po carze Mikołaju II, który tutaj wizytował i który zaprojektował tą drogę carską.
Panie Krzysztofie, pan powie, a jak to przez te wszystkie lata się zmieniło w ogóle życie tutaj?
No zmieniło się.
Ta carska droga, jak pan przyjechał, to co?
To była pusta.
Pusta.
Teraz jest więcej samochodów jeździ.
Zwierząt nie ma, tak jak
Zwierzęta zniknęły, a szczególnie w tym roku, bo to była ta susza, nie było rozlewisk, to i ptaków.
Rzeka się zmieniła, panie Krzysztofie. Inaczej wygląda niż kiedyś.
No rzeka, ja wiem, że no przynajmniej w zeszłym roku to w ogóle nie było.
Nie wylewa już tak. Tak, kaczeńców nie było w ogóle.
No tak, właśnie. To się tak trochę zmieniło. Chyba że jeszcze wody gruntowe w ogóle spadły. I nie wiadomo, co to będzie, no ale zobaczymy.
A po tylu latach jak się pan tu odnajduje w ogóle?
Trzeba być dobrej myśli.
Tak jak na początku, takie nastawienie?
No tak jak na początku, no.
Mhm.
Takie samo nastawienie. Zawsze chciałbym zrobić ten skansen tutaj, ale no, totalny brak jakichkolwiek funduszy i zobaczymy, czy dam radę.
Panie Krzyśku, a panu ktoś pomaga teraz?
Teraz?
Mhm.
No czasami tam z psami tylko.
Że karmę ludzie przywiozą?
Tak, tak. Karmę to...
Coś do jedzenia?
Nie, do jedzenia to ja mam w dworze Dobasz.
Mhm.
To ja tam sobie mam gratis
Mhm.
jedzenie.
I tam można też pana spotkać.
No też, bo ja tam zawsze coś im pomogę, no ale jeżdżę, zimą się ogrzeję, zjem,
Mhm. Mhm.
a ja tam dużo nie jem, zupa to mi wystarczy.
Mhm.
No i pierogi bardzo lubię też, ruskie. O, pierogi ruskie i szarlotkę w dworze Dobasz z lodami, to jest też rewelacja.
Mhm.
No i zupa, chłodnik jaki cudowny, i barszczyki, no zupy najlepiej też lubię.
Mhm. Ale jak pan tutaj zamieszkał, to tego dworu Dobasz nie było.
Proszę? To nie było, bo dwór Dobasz powstał w 2000, rozpoczęto budowę w 2006 roku. Inauguracja była w 2007, a ja przyjechałem w 92.
W 92 roku.
No to sporo później, 92, 2002, o no tak, to 15 lat później jak gdyby.
Panie Krzyśku, mistrzów to może być wielu, ale król to jest tylko jeden.
Proszę?
Mówię, że mistrzów może być wielu, ale król jest tylko jeden Biebrzy. To pan.
No a mistrzów mamy nad Biebrzą bardzo dużo.
Tak, a król jest jeden.
No bo po co więcej? O, tutaj właśnie namalował Piotr Orzechowski. Właśnie od tego portretu się zaczęło i on podpisał Król Biebrzy. 92 i napisał, żebym nie zamalował.
I już tego zamalować nie można.
No nie, to tak zostało.
No nie.
Bo z Piotrem się poznaliśmy właśnie w 92 roku. I on namalował tutaj.
Panie Krzyśku, czego ja mogę życzyć dla pana? Pan powie.
No wszystkiego zdrowia przede wszystkim, żeby sił starczyło, żebym dociągnął do 100 lat, ale w zdrowiu, bo to może coś zdążę zrobić, bo zostało 27 do 100, no ale dobrze by było w jakiejś przyzwoitej kondycji, no bo jak się chce coś zrobić, to
No zdrowia. Mhm. Ja to życzę, żeby właśnie ta spuścizna po panu trafiła w dobre ręce, żeby to po prostu...
właśnie, bo no myślę, że Park Narodowy byłby dobry, byłyby to najlepsze ręce i zobaczymy, tylko jakiś pomysł, czy no zobaczymy.
Mhm.
Taki mój pierwszy pomysł to był właśnie skansen na Budę.
To bardzo fajne też jest.
A to znalazłem.
O, proszę.
Stało sobie na ławce.
O, proszę.
Ktoś po prostu to postawił i chyba się pozbył tego, bo uznał to za... A to ładne jest. Taki kicz, ale ładne. Ale ładne. To są łabędzie. I to być może, że wyglądają... No tak, łabędzia w każdym razie. A to mój ulubiony ptak łabędź. Bo tu od łabędzia krzykliwego zaczęła się cała historia nad Biebrzą. W 73 roku, kiedy odkryliśmy pierwszy lęk łabędzia krzykliwego.
Mhm.
A wtedy było ptaków tutaj.
A wtedy było ptaków.
O Jezus, ileż ptaków było.
Ilu ornitologów przyjeżdżało?
I nie, wtedy nie przyjeżdżali w 73 roku. Była pustkowie.
A zaczęli przyjeżdżać w 90.
Nie była znana Biebrza.
latach, nie? Gdzieś.
Proszę?
Pod koniec XX wieku już byli.
Tak, w 90. latach dopiero, jak powstał park, a w 70. latach to i żywej duszy nie było, żadnej agroturystyki przecież. Żeśmy nocowali na Gugnach u pana Wilczewskiego. Ale to nie była agroturystyka, to kątem w chacie się spało na podłodze. I odkryliśmy gniazdo łabędzia krzykliwego, ale było mnóstwo ptaków. I cietrzewie było, tu gulgotały na dobarzu cietrzewie. W ogóle całe łąki grały.
Panie Krzysztofie, i co pan nigdy nie szukał królowej swojej, żeby tutaj była też kobieta?
No, miała być królowa, tylko uciekła. Uciekła, jedna uciekła, no i tak, a żadna się potem nie trafiła. No i wiadomo, no królowa powinna być, no.
Mhm. Prawda?
No jeszcze jest czas, przecież jeszcze 27 lat mi zostało.
Aha, na to nigdy nie za późno.
No właśnie, może się coś trafi jeszcze. No przydałaby się jakaś jeszcze osoba, ale to, no to trzeba mieć duże samozaparcie i trzeba być przyzwyczajony do takich warunków. A królowe to różnie bywają, no ale
Mhm.
No za mało miejsca mam poza tym.
Mhm.
Trzeba by mieć...
Oby przeprowadziła rewolucję.
No właśnie, i pajęczyny by pozdejmowała, więc nie.
<laughs>
A ja pajęczyny nie chcę zdejmować, bo bardzo ładne te pajęczyny. Trochę teraz opadły, ale wszędzie są pajęczyny, zobacz, o, tutaj jest wszystko plecione. One są tak bardzo fotogeniczne. Je tutaj zdejmują zdjęcia właśnie, bo one są atrakcyjne. Ja lubię pajęczyny i pająki. To też, ja wszystkie zwierzęta lubię.
To bardzo dziękuję, panie Krzyśku.
Nie ma za co. Jeszcze tam do drugiego pokoju jeszcze wejdźmy. A
A tu jest jeszcze drugi pokój.
no bo tu są rzeźby. Otwarte? A, dobra. O, zobacz jakie rzeźby. Piękne. To też Dionizy Purta. Też Dionizy Purta, zobacz. O. Wojownicy Jadźwingowie. To taki trochę z fantazji, fantastyczne postacie, ale Jadźwingowie byli nad Biebrzą. Pieski Dionizego Purty, aniołki, bocian tam jest i takie ptaki dziwne, udziwnione niektóre dziwne, ptaki dziwaki. Taka żaba, ale i piękny, jeden z ciekawszych rzeźbiarzy, już nie żyjący świętej pamięci, Józef Rafałko. Tam są jego ptaki.
Ptaki.
Tak. Jeszcze Kazimierz, jego brat, rzeźbi. Też ptaki. Bocian to Dionizego Purty. O, i tutaj jeszcze jest.
I tutaj jeszcze, panie Krzyśku, cała kolekcja.
Tu jest cała kolekcja. O, podświetlę ci. Zobacz, jak piękny. Kruki, to jest Rafałko. Józef Rafałko. To jest trzciański rzeźbiarz, z Trzciannego rodem.
Piękne te kruki.
Przepiękne. To jest...
Jak grzyby prawie.
One tak, one są... No, Józef Rafałko był mistrzem ptaków, od ptaków. I nikt mu nie dorówna. O takich...
Ależ kolekcję pan zgromadził, nie no.
Ale ptaki dziwaki Dionizego Purty też są piękne. Zupełnie inny styl.
Cała kolekcja.
Taka sztuka naiwna.
Co to jest?
Ach, to jest w ogóle skarb. To jest skarb na wagę złota.
Naprawdę?
Tak. To jest album poświęcony Henrykowi, znaczy, który Henryk Strzelecki, pionier leśnictwa polskiego we Lwowie. No pieski tu mieszkają też.
Ale panie Krzysztofie, w tamtym roku pan dosyć ciężko zachorował, to prawda? I co wtedy tak w środku takiego biebrzańskiego parku? Jak z tym?
A to nie to przechodzi, bo to znaczy przeziębienia ciężkie. Przeziębienia ciężkie. Kopnięciem łosia się wyleczyłem. Kopnięciem łosia się leczyłem.
A kopnięcie łosia to słynne na całą Polskę.
Tak.
Królewskie widzę.
Proszę?
Królewskie.
Tak. Kopnięcie łosia jest słynne. I ja piję to z miodem w niewielkich ilościach.
A,
Bardzo nie. A to wiecie, wiecie, gdzie to można kupić?
Ładna butelka. No.
no.
W Dino.
W Dino taką butelkę?
Takie butelki, przepiękne. W każdym Dino. Miody są i to jest kopnięcie łosia. O, to jest miodowe. I to jest lekarstwo.
Miodowe.
To jest lekarstwo. To w bardzo małych ilościach się pije, tylko dla przepłukania dosłownie parę gram.
Mhm. Mhm.
I to leczy.
Ale pamiątki, a zdjęcia rodzinne.
A to moje rodzinne. To moi rodzice, moja mama, moja mama.
Czyli... Bo to rodzice, tak?
Tak, to rodzice. Tu dziadkowie.
I rodzice całe życie w Warszawie?
W Warszawie, tak, tak. Już świętej pamięci rodzice są.
Ale zdjęcie ze ślubu.
A zdjęcie, tak, z lat 52 roku. Ze ślubu.
Panie Krzysztofie, ale rodzice tutaj przyjeżdżali czasami?
Tak, przyjeżdżali.
Przyjeżdżali. A to co, to dziadkowie?
A to dziadkowie. I tutaj też dziadkowie, tylko jeszcze z drugiej strony, ze strony mamy. I tutaj rodzina mojej babci. O, moja babcia tutaj jest jedna. To też z Tomaszowa Mazowieckiego zdjęcia.
A rzeźby?
A rzeźby, no to są też Dionizy Purta. To jest genialne, one są. Przepiękne. Najpiękniejsze rzeźby Dionizego Purty. Tego jest bardzo dużo. Tu Matka Boska, Chrystus frasobliwy, taka babcia wiejska, anioł, diabeł. Nawet żyrafa się zaplątała gdzieś tutaj nad Biebrzą, co jest niezwykłym wydarzeniem. No ale czasem żyrafy się tutaj pojawiają.
A jak teraz, panie Krzysztofie, ze zwierzętami podchodzą tak jak kiedyś? Bo kiedyś tych łosi więcej było chyba, co?
Kiedyś łosi było bardzo dużo, a teraz nie ma.
A teraz? Nie ma?
Nie ma, w ogóle nie podchodzą. Nie, sporadycznie. Wiesz, ja już 3 miesiące łosia nie widziałem.
O proszę, nie no.
Coś się stało, jakby się przeniosły na inne tereny, łatwiejsze wyżywienie. Tak, to są carskie zdjęcia. To jest twierdza Osowiec.
O proszę.
To są żołnierze to osowieccy. Zdjęcia carów, zdjęcia rodziny Romanowych, no i zdjęcia z Goniądza przede wszystkim. Tam ta dziewczyna piękna to jest dziewczyna z Goniądza.
O.
Ona jest narodowości żydowskiej i to są stare zdjęcia z początku wieku. No i tutaj są te kubki koronacyjne Mikołaja II. To jest niezwykłe.
O, to tego, o jajku, jaka pamiątka.
896. No to pamiątki po carze Mikołaju II, który tutaj wizytował i który zaprojektował tą drogę carską. Zimny drań. Zimny drań, przedwojenny szlagier piękny. Przedwojenna też płyta. No i można odtwarzać na takim gramofonie właśnie. Bardzo piękny zresztą. On gdzieś podobno spod Zamościa przywieziony.
O.